Witamy serdecznie w Drewnianych Poniedziałkach. Dzisiaj ze mną specjalny gość, pani Ania.
Dzień dobry.
Zaprosiłem ją dlatego, że ona wam, zaraz powiem wam, dlaczego ją tu zaprosiłem, ale mamy dzisiaj Lipiny Górne, to miejscowość w województwie lubelskim.
Tak, lubelskim.
Lubelskim, dwadzieścia kilometrów na południowy zachód od Biłgoraja. Chyba to będzie diecezja już lubelska też, czy nie wiem, jaka to będzie diecezja, ale chyba lubelska będzie to diecezja.
Może być lubelska.
I tu mamy cerkiew drewnianą, która ma bardzo ciekawą historię. Może pani Ania opowie, bo jej krewni są, pochodzą właśnie z tamtych, z tam, z tamtych miejsc.
Ale opowiedzieć o ten, to pan, po, pan Smajdro się wypowie tak fachowo, a ja mogę powiedzieć, że chodziłam do tego kościółka na różne msze i różne okoliczności takie związane z świętami katolickimi. A kościółek jest drewniany, więc pan Smajdro coś tu powie takiego.
Kościółek powstał w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym i był na początku cerkwią prawosławną. Wybudowano go na miejscu poprzedniej unickiej cerkwi, czyli grecko-katolickiej, która nie dotrwała do dzisiaj. Natomiast w tysiąc dziewięćset dwudziestym przejął Kościół, Kościół katolicki i przebudował tą świątynię, szczególnie wewnątrz. I tutaj na dole mamy zdjęcie wnętrza. Taki duży łuk mamy, za którym prawdopodobnie było prezbiterium za ikonostasem w tej cerkwi, ale tak jak powiedziałem, w dwudziestym wieku przejął, przejął, przejęli go rzymskokatolicy, oni sobie to przebudowali. I tutaj w ołtarzu głównym mamy obraz Matki Bożej Częstochowskiej, dlatego że ta parafia właśnie jest pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej. W latach dwudziestych również wybudowano boczne kaplice. Kościółek remontowano w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, kiedy wymieniono wnętrza na boazeryjne i później w osiemdziesiątym dziewiątym, ostatnio w dwutysięcznym remontowano. Jest to budowla orientowana, czyli pamiętamy prezbiterium na wschód, konstrukcji zrębowej, wybudowana na planie krzyża. Trójboczne prezbiterium posiada z bocznymi zakrystiami i bardzo oryginalny chór muzyczny z takim parapetem wybrzuszonym. W ogóle parafię rzymskokatolicką erygował w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym biskup Marian Fulman, to był lubelski biskup. Natomiast później w czasie drugiej wojny światowej znowu przejęli na krótko tą świątynię prawosławni, a później już od zakończenia drugiej wojny światowej aż po czasy współczesne to Kościół rzymskokatolicki, ale ma wygląd szczególnie z zewnątrz, wygląd takiej właśnie cerkiewki, bo tu mamy tą taką wieżyczkę budowaną nad przedsionkiem i tutaj wieżyczkę nad sygnaturką małą. Wykonałem zdjęcie w dwa tysiące dwunastym roku, w lipcu było pochmurno i deszczowo, co zresztą na zdjęciu widać, może jakby było ładniejsze, jak była ładniejsza pogoda, to pewnie byłoby ładniejsze zdjęcie, no ale to czasem nie mamy na to wpływu. I zagadka z ubiegłego tygodnia, zapyta, pytałem o Kazimierza, Michała Kazimierza Sarbiewskiego, który był jezuitą, który był w jednym z odcinków z Sarbiewa. Natomiast dzisiaj zapytamy o coś innego. Zapytamy może dzisiaj Pani Aniu, o co byśmy mogli dzisiaj zapytać? Może tak, podaj miejscowość, która leży najbliżej Lipin Górnych. O, to będzie może ta miejscowość, z której pochodzi właśnie yy, tak, mama pani Ani.
Moja mama.
Yy, może, może ktoś trafi.
Może to będzie ona.
Yy, wysyłamy na adres mailowy marcin kropka smajder małpa j c kropka edu kropka p l i pani Ania wybierze osobę od jeden do sześciu, może wybierze, która wygra tym razem.
Tak, wybiorę.
No niech pani wybierze. Od jeden do sześciu.
Trzy.
Dobrze, to trzecia osoba w odcinku wygrywa. Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy, życzymy dobrego dnia wszystkim.
Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.